Siemanko, siemanko, z tej strony Feniks, a wy oglądacie kolejny odcinek Pograjmy w Władca Smoków. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zanim przejdziemy do gry, chciałbym wam troszeczkę opowiedzieć, ponieważ yy, jest nowy klient do pobrania, yy, właśnie do grania właśnie w Władcy Smoków. Właśnie oczywiście, oczywiście jak, te, jak już powiedziałem we wcześniejszych filmach, yy, Brow, kącik Browa. Czyli najpierw wam pokażę, a później przejdziemy do grania, bo nie chciałem wam go włączać, bo ten klient ma dużo, dużo ulepszeń. Między innymi jest na pasku zadań, jak widzicie, dlatego chcę wam go pokazać. Moi drodzy, a tu jest kącik Browa, tutaj mamy Legends Online Client by Brow. I pobierzecie go ze strony Browa, oczywiście tu już mam przygotowane dla was otwarte. Kącik Browa, Brow site. I tutaj macie alternatywny klient do gry, dwudziestego siódmego lipca. I tutaj macie League of Legends, czy jakoś tak, okej, dobra, ale to jest ten. I wersja siedem dwa siedem, zawsze mówię trzy ostatnie cyfry, nie, nie będę mówił, to po prostu go pobieracie i on się wam pobiera. Tutaj w pobranych, pobrane pliki, tutaj macie, a nie, jest dobra, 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 gdzie tu mam? A nie, bo nie, bo ściągałem przez tego, przez Google, więc będzie w, pobran-, przez Google. Ale dobra, kiedy go pobierzecie? Pamiętacie, kącik Browa. Oczywiście serdecznie pozdrawiam Browa, jeżeli będzie oglądał ten film, a na pewno będzie, bo już się o to postaram. <laughs> Haha, taki żarcik. Dobra, czyli wchodzicie na kącika Browa, ściągacie, mm, ściągacie klienta do najnowsze, najnowszego klienta do gry. Oczywiście stawiacie piwo dla Browa, bo naprawdę robi świetną robotę. Oczywiście to już wyłączę. Kiedy pobierzecie kącika Browa, macie y, tutaj y, w pobranych. To wam też pokażę. To mam też inne, ale tak szybko pokażę. Pobrane. Tutaj macie, klikacie, instalujecie i ten, i gracie. I włączacie grę. Oczywiście kącik Browa, nowy klient ma opcję bardzo fajną, bo można go tak jak tutaj, nie włączałem go dlatego, że można go przypiąć do pasku zadań. Czyli szybkie, łatwe uruchamianie gry. Czyli klikacie kącik Bro, to znaczy klienta, ikonkę i sobie wybieracie tutaj waszą postać. Ja już na kliencie, więc spokojnie zob-, możecie zobaczyć. Ja jestem oczywiście, przypomin-, przypominam was jeszcze raz, Pikuś, także już na moim stałym koncie. I tutaj się otwiera, jak widzicie, klient. Ale powiem wam osobiście, że jest bardzo, bardzo szybki.
No oczywiście wszystko co klienty, wszystko co robi Brow są szybkie, chodzą, więc bez zarzutów. Oczywiście jeszcze wam pragnę poinformować, tu się uruchamia gra, że proponuję wam, tak jak to tam jest napisane, było napisane na stronie, żeby zmienić wygląd na ciemny, wtedy będzie wszystko ładnie, lepiej widać. Tam sobie możecie poczytać właśnie i pod tym, co tam jest napisane, mogę wam to pokazać, ale już włączyłem. Właśnie tam stąd po, po, pobierzcie. I teraz tak, moi drodzy, ja tutaj sobie wejdę, dobra, pójdę tu i sobie będę wam opowiadał. E, moi drodzy, teraz tak, nowy klient, jakie ma funkcje? Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to wiecie, jak klient tamten wyglądał, a jeśli zobaczycie ten filmik, to zobaczycie zmiany. Mianowicie, tutaj mamy Wojna Światów, archeologia, ułatwienia, dużo ulepszeń jest. Archeologia z cudownymi sojuszem, archeologia, metoda alternatywna, klikacz, nagraj, możecie nagrywać, zatrzymaj nagrywanie, czytaj makro. To jest, i tutaj dodatkowo jest, możecie szybko na słuchawki przejść. Słyszycie? Słuchawki i włączamy. Szybkie przejście na słuchawki, już nie musicie jak we wcześniejszych, bodajże było w ustawieniach. Nie, czy nie było w ogóle, czy było tylko włącz dźwięk. Tak, tak mniej więcej tak, tak to wyglądało, moi drodzy. I ta ikonka to oczywiście kliknę wam, ale to prawdopodobnie zrobi nam zdjęcie. Tak jest. No pewnie będę miał, ale dobra. Yy, ale naprawdę dodatkowo opcja, której bardzo jestem zadowolony, to jest właśnie opcja słuchawki. Mogę łatwo, szybko włączyć sobie, nie? Ale powiem osobiście, nie, nie lubię grać z melodią, z dźwiękiem. Po prostu ja lubię się skupić na tym, co robię. Tak, osobiste moje odczucie. E, dobra, moi drodzy, także tak to wygląda. E, ten nowoczesny klient. Oczywiście serdecznie jeszcze raz należą się wielkie, wielkie gratulacje dla Browa za świetnie wykonaną robotę. Proponuję mu postawić piwko. O, tutaj możecie powiększyć ekran. I macie na samym ekranie. Ok, dobrze, to moi drodzy, teraz wam pokażę, jak to działa wszystko na nowym profilu. E, kliencie, przepraszam. Czyli po prostu odbieramy nagrody. Dobrze, klikamy krainę. No trochę roboty mamy. Także klikamy krainę. Tutaj, jak już we wcześniejszych filmikach wam pokazywałem, modlimy się ołtarz. E, także chyba wam nie pokazywałem na tym, e, tylko na los, e, lotr, że nie było znajomych. Tutaj macie znajomych, gdzie możecie błogosławić tę krainę i przez to oni błogosławią wam i szybciej zbieracie, napełnia wam się ten pasek tutaj.
Czyli jak widzicie, tutaj mamy, mam już innych graczy, bo to jest moja główna postać. Już nie będziemy grali na postronnych postaciach ty, ty, testowych, czyli po prostu wam już będę pokazywał wszystko z klienta, ponieważ klient bardzo dobrze chodzi, moi drodzy, tutaj wszystkich oczywiście i wszyscy oczywiście się odwdzięczą i modlą się u mnie, tak? Dlatego szybko ten pasek napełniam i szybko dostaję kamyk, który tutaj powrót, który tutaj, który tutaj zamek. Dzięki tym kamykom mogę ulepszać zamek. Oczywiście widzicie, tu mam trzysta teraz, a mam tyle, czyli jeszcze mi brakuje. Dlatego właśnie kamyki zdobywam za każde dziesięć, u dziesięć jak mi napełnią pasek. Czyli codziennie leci mi kamyczek, także troszeczkę mi tego się kamyczków nazbiera. Zobaczę, czy kogoś jeszcze mogę się... Dobra, nie mam. I teraz gospodarstwo. Już też mieliśmy, mieliśmy, pokazywałem wam. Siejemy tutaj, możemy szybko wszystko zrobić, więc wam szybko pokażę. Raz, dwa, ja sieję, oczywiście widzicie. Nasiona złota. Co nam daje złoto? Taki dzisiejszy odcinek, człowiek będzie, będzie wstępny do nowego klienta. Właśnie chcę wam... O, za dużo, chciałem jeszcze to posadzić, to... Dobra. Co jest ważniejsze? Złoto, e, diamenty, czy esencja, czy róże? Oczywiście diamenty, dobra. <laughs> I lecimy, dobra. E, czyli to mamy zrobione. Krainę mamy załatwioną. Kolejną rzeczą, którą zrobię, jest klejnot Blitz. Też wam pokazywałem już. Smocze katakumby były? E, były chyba. E, nie sprawdzałem wcześniej. <laughs> E, ten. Ale chyba smocze katakumby robiłem wam. Tak, robiłem. Klejnot Blitz, no troszeczkę mulił, ale tak jak widzieliście zawsze, na tamtym kliencie też. Lekko przycinał, znaczy się. O, tutaj zrobimy klejnot Blitz. No, żeby wam nie przedłużać, to zbędnie już nie będę wam pokazywał. Chcę wam tylko pokazać, jak to świetnie szybko idzie teraz. No dobra. To wam, to, to sobie skończę. Mm, smocze katakumby, jak widzicie. Mm, dzisiaj tak, taki odcineczek będzie właśnie nazwany Nowy klient i, i no jakoś ten ładnie tą nazwę zatytułuję ten odcinek, także spoko. Także jak widzicie, jak pamiętacie, co robimy? Tutaj w tym właśnie obrębie szukamy smoka. Tutaj już idę, powiem, że tu będzie, tu prawdopodobnie będzie, więc muszę tu przejść. Ten kryształek wziąć. Tak, dokładnie. I mamy, widzicie, mamy goblina, czyli dobra, pierwszy zrobiłem tego. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak się bije potworki, energia. Czyli tak jakby wstęp, taki, taki wszystko, wszystko wam pokażę na nowym kliencie, bardzo szybkim. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich graczy i browa. Oczywiście zachęcam do postawienia mu piwka, jeżeli ściągniecie sobie klienta z jego strony, bo naprawdę odwala kawał dobrej roboty. A my lecimy dalej.
Czyli, czyli dobra, to mamy. Przechodzimy dalej i to już mam załatwione, sto punktów. Ok. I teraz tak, przechodzimy, wychodzimy z tego. Aha, tu mamy oczywiście dziennie możemy otworzyć dwie, pięć skrzynek. Tak, pięć razy. Czyli otwórz też oczywiście różne nagrody. Aha, nie otworzę, mam pełny plecak, ale możecie tak zrobić pięć razy. Poza nagraniem już to zrobię, nie będę was nudził. Teraz tak, mamy tutaj dwieście energii. dwieście energii, które będziemy zbijać teraz, czyli kto ma autobicie, kto ma premiuma. Oczywiście, dobra, pokażę wam to bez, bo niektórzy zaczynają w ogóle bez niczego. Ja, bo ja to robię automatycznie i przekierowuję na mapę, ale zrobię to wam, pokażę bez mapy, bo większość na początku nie będzie, będzie grała bez premiuma. Czyli wchodzimy na tak, mapy i mapa świata i wybieramy mapę, na której, do której odpowiada nam, nam yy, level. Czyli ja już widzicie mam siedemdziesiąt pierwszy, czyli mam mi już ta mapka, demoniczna pozycja jeden. Pokażę wam jeszcze mój profil szybko, torba. I tutaj mam pozycja, pozycja, tu mamy już strzałkę jeden i dwadzieścia jeden, czyli ja już mam pozycję tą jeden. Czyli klikamy jeszcze raz mapa. Oczywiście jeżeli będziecie mieli level, na przykład tu będzie, tu jest wasz level. Bo ja teraz tu tego kwadracika nie ma, jak graliśmy wtedy na, na przeglądarce, dlatego mogę wam tu pokazać, tu jest level. Jak będziecie mieli tam na przykład trzydzieści, zresztą jak będziecie mieli, będziecie mieli nie, niedostępne mapy, to będą szare, ale wybieracie według swojego levela mapy i wtedy bijecie, tak? Bo jak wejdziecie większe, raczej większe będziecie mieli, jak pamiętam, wyszarzałe, czyli nie będziecie mogli wejść. No ale no różnie, myślę, że tak, właśnie tak jak mówię. Czyli ja wchodzę tu, wchodzicie na mapę daną, której wam odpowiada level i po prostu yy, włączacie oko, żeby nie zaatakować innych graczy i klikacie potworka. Ja, zobaczcie, jak szybko chodzi teraz nowy klient od Browa. Mhm. Tak jest. I tu widzicie właśnie sto dziewięćdziesiąt energii poszło, czyli nam tu się zbija. Dobrze, czyli tak, tutaj macie eventy. No dobrze, tak w sumie to nie będę dłuższego robił odcinka, żeby was nie zanudzać, chciałem wam tylko pokazać. Ja teraz będziemy grali już na nowym kliencie. Jeszcze raz gratulujemy i dziękujemy. Wszyscy klaskamy, dziękujemy, dziękujemy Browowi. No może jeszcze Brow, Browowi. No jak zwał, tak zwał, ale wiecie to o nim, więc <laughs> odmiany. Odmian nie będziemy się tutaj yy, długo rozwodzić nad odmianami. O, tu możemy sobie smokowca złapać. Skrzynki smokowca też nam dają nagrody.
Także jak widzicie, wszystko świetnie gra i buczy. Mam nadzieję, że wam już o wszystkim powiedziałem na nowym kliencie. Niczego nie pominąłem. Jak coś, to Browek na pewno do mnie napisze i mi, mi przypomni i opowiem wam, jeśli o czymś zapomniałem w kolejnym odcinku. Także moi drodzy, ja za dzisiaj wam dziękuję. To był taki w sumie odcineczek wstępny na nowym kliencie. Chciałem wam pokazać. Także moi drodzy, jeżeli odcinek ci się podobał, zostaw kciuka w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał. Koniecznie wspieraj też mnie na Facebooku, klikając mój profil Łagodna Stal-Odrodzenie Feniksa, obserwuj. Oczywiście zachęcam też do, do odwiedzania strony i profilu Browa, który robi dobrą robotę i nie tylko, ma też tam różne porady z filmikami, współpracuje z innymi bardzo utalentowanymi graczami. Ja tutaj tylko odbiorę. No i co? Co ja mogę wam dużo życzyć, więcej życzyć? Życzę wam miłego dnia, bo jak widzicie tutaj jest godzina dziesiąta, przepraszam, tutaj jedenasta pięćdziesiąt sześć, a tutaj jest, czas jest w grze jest o godzinę do tyłu, także jest ranek. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pograjmy w. Dzięki, cześć!